Siemaneczko wam wszystkim, z tej strony SmallBigThePlayer, a to jest już trzeci odcinek z gry Castle of Illusion H D. No i tak, zaczynamy oczywiście trzeci świat, trzeci akt, którym jest, zaraz się przekonamy. Co? Hm, tak, a więc burza! A więc nasz trzeci świat to burza, czyli pewnie burzowy świat, a więc dobrze, jesteśmy już w grze. I...
As Mickey surveyed this new world, he noticed colossal storm clouds gathering in the skies. Hopefully the rain would hold off long enough for him to make it back to the castle.
Aha, już się bałem, że przegrałem na samym początku. No i tak, mogę jakoś strzelać, albo płynąć szybciej, kilkakrotnie naciśnij spację. Aha, kapuję. Wow, teraz to było szybko. <laughs> No i mam jeszcze dodatkowo życie, które straciłem chyba przed chwilą, tak też mi się wydaje. Yy, przez to, że tam na tą rybę chyba wpadłem. Ale dobrze. Wow, coś tam... Oj, chwila, skok, bo tutaj mo- nie wiem, czy tu mogę wskakiwać do tej wody, ale lepiej nie będę ryzykował, bo mogę za każ- z każdym razem przegrać. A żyć mam... Tu mogę wskoczyć. O, tu mogłem skoczyć spokojnie, bo żyć mam coraz mniej cały czas. Ale tak, jestem w wodzie, tak? Jestem w wodzie. Wow, jestem w wodzie. Aha. No i dobrze. Wydaje mi się, że takimi właśnie tunelami wydostaniemy się na powierzchnię. O właśnie, tak? A więc tak, nie będę tam spadał tak cały czas. Jeszcze tam kilka rzeczy do zebrania zostało, już mniejsza z nimi. Ym, no i tak, idziemy dalej. O, grzybek. Chyba trzy... Aha, czekamy na ciebie, panie nietoperzu jeden. Aha, do, do, do wody się idzie, kapuję. Tam, tam była jakaś skrzynia ze skarbem, coś tak mi się wydaje. Hm, nie wiem. Ale tak, a chwila, tu podja-, podpłynę do góry może. Aha, na powierzchni nie mogę się wynurzyć niestety, więc tak. Aż ty jedna rybo jedna, aż ty jedna. Wow, mam jedno życie. Ale okej, udało mi się przejść dalej na chyba, chyba tak, okej. Wow.
Deep underground, Mickey wondered what sort of subterranean strangeness he was about to encounter.
Okej, i to działa jakoś tak. Nie wiem, niech to będzie do końca. A może tak. O, kapuję, to nie, do, nie domknąłem tego do końca wtedy. A więc dobrze, no i okej, wszystkie poszły w dół. Nie wiem za bardzo, co to była za zagadka. A chociaż może wiem. Było trzeba tak jakby jego części ciała, czy coś tak. A nie, zresztą mniejsza z tym. Idziemy po prostu dalej, nie wiem co tam, coś tam było, trzeba po prostu może trafić i tyle.
Wow, this place is huge.
Tak, no i dobrze. Jest życie, aż zapom-, tak do... myślałem, że tak będzie, myślałem, że tak będzie. Okej, trzeba właśnie tego nietoperza, okej, już poleciał. I trzeba wziąć tą gwiazdeczkę, bo na pewno się przyda. Okej, mamy wziętą. I jest, wow, jeszcze pirania we mnie skakała. Jak się... Aha, tym się strzela, dobra. Myślałem, że zapomniałem, którym się strzela, ale jednak nie. Okej, choć nietoperzu jeden, jeszcze jeden. Jest i mam kolejne, nie wiem co tam było. Chyba wydaje mi się, że jakaś amunicja, coś takiego, czy coś takiego. Ale dobrze, czy ja mam schodzić na te piranie? Na te ryby może raczej, bo to chyba nie są piranie, tylko jakieś kości <laughs> Pozostałości, pozosta pozostałości po rybach. Ale dobrze, tu mam się wspinać, fajnie. To mniej więcej przez kilka sekund działa, a więc tak, o, jest. Ha, fajna misja, takie ruiny zwiedzam. Wow, patrz, co tam jest za nami. Kaczor Donald? Kto wie, kto wie. I tak, o, jest kolejne życie, więc bardzo dobrze. Może to się zawalić. A nie, myślałem, że to się zawali, że będzie takie utrudnienie. Ale na szczęście nie. I tak, kolejne to są jakieś, nie wiem, śmieszne takie piłki. Znaczy to chyba nie są piłki, tylko jakieś inne rzeczy. No patrzcie, jak byłem blisko. Tam była karta na górze. Nie wiem, co to jest ogólnie za bardzo za karta, ale była. O!
As Mickey swung past the giant carved duck, he remembered Donald's advice on adventures. Never have 'em.
Hmm. No i na co ja to zrobiłem? <laughs> Haha, kurczę, trzeba teraz uważać, bo mam tylko jedno życie. Okej, trzeba po prostu, po prostu czekać i się nigdzie nie śpieszyć i wtedy na pewno zdążę. Tak sądzę, co ja zrobiłem. Jestem tutaj, tak? Aha, kapuję. Kapuję! Dobra, mniejsza z tym, okej. Nie będę robił cięcia, bo wydaje mi się, że jestem blisko tamtego miejsca, więc tak. Tylko teraz...
As Mickey swung past the giant carved duck, he remembered Donald's advice on adventures. Never have 'em.
Mhm. Musiałem to doczytać, bo wcześniej doczytałem. No i tak, teraz powolutku, nigdzie mi się przecież nie śpieszy. Biec do mety. O! Serio? No nie wierzę w to, okej. Jak teraz przegram, to się zdenerwuję. No co się stało? Jeszcze tylko raz, teraz nie mogę przegrać. A i znowu w tym samym miejscu, co ja zrobiłem. Okej, słyszymy się za chwilę. Okej, jestem i teraz nie mam zamiaru spaść. Mam nadzieję, że nie spadnę. Jeszcze życie straciłem i tak, <laughs> ale już mniejsza z tym. I tak, dawaj tu! Jest! Udało się. Mogłem i tak troszeczkę za szybko, tak coś sądzę. Ale udało się, wow, i to była końcówka misji. Aha, czyli fajnie. No i poproszę bardzo, pierwszy akt wykonany. Zaczynamy drugi. No i całkiem szybka misja, nie powiem, że była długa, bo była dosyć krótka. No i dobrze, lecimy dalej.
Mickey wasn't sure just how deep underground he was, but the next rainbow gem had to be there somewhere.
Aha! Kapuję, kapuję, ale aha, już się bałem, że przegrałem, znaczy już myślałem, że przegrałem nawet, ale jak sami widzieliście, nie. Aha, rozumiem, teraz rozumiem to wszystko. Nie mogę tutaj spaść, ja się bałem tego nietoperza, dlatego przegrałem, tak, tak coś sądzę. F A, okej, udało się. I teraz szybko, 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 biegnij, biegnij Miki, biegnij Miki, biegnij Miki. Nie wziąłem diamenty, ale już mniejsza z tym, przynajmniej mam tutaj taką osłonkę. A to całkiem też taka fajna misja, nie powiem, że nie. Okej, wolę poczekać, bo tak mi się wydaje, że tam jest daleko. A tutaj chciałem właśnie te diamenty zebrać i ogólnie zebrałem. No i tak, jedziemy, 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 fast, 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 szybko, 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 bo skacz do góry, jest, widzieliście w ostatnim momencie, ale się udało. Się udało. Ja nie mogę jakoś szybciej biegać? No chyba nie. Nie! Jest! Znowu się bałem, ale na szczęście udało się wszystko. O, mam cztery życia, bardzo się cieszę.
Yy, tak, o piąte życie! Jak dawno tylu nie miałem, no i znowu w wodzie.
With a giant splash, Mickey plunged into the underwater depths of a creepy cave system, teeming with hungry skellyfish.
Wow, co tam było? Ehm, po co ja tutaj idę? Po co ja tutaj idę, ludzie? Powiedzcie mi, po co ja tutaj idę? Żeby stracić życie tylko. No kurczę, nie mogę tutaj w wodzie strzelać moimi kulkami czy czymś tam. Dlatego jest tak właśnie troszeczkę ciężko. Okej, mniejsza z tymi monetami. Ja tu chcę przeżyć. Mam iść na górę, tak? Tak, o, piąte życie, więc dobrze, że przynajmniej tutaj jest to. Już nie mniejsza z tymi diamentami wszystkimi.
The deeper Mickey went into the ruins, the more sure he was that something or someone was watching him.
Patrz, jaka skubana goni mnie ta ryba. O, jeszcze mnie zaraz złapie. O, udało się, udało się. Mam, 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 chyba mam płynąć na dół, tak? Tak. Wszystko po, oprócz tych ryb. O, jakie sprytne. A, fajna, fajna, fajna rzecz. Nie powiem, że nie. I co? Tutaj? Tak, tutaj. No raczej na pewno. I jesteśmy znowu na powierzchni, tylko że w jakimś innym miejscu. O, zapadło się tam. No i tak. Wydaje mi się, że tutaj po prostu musimy wskakiwać na te rzeczy. Aha, o to chodzi. Kapuję. Ta, sprytne. Rozumiem. Pierwsze się nie zapada. Teraz. I teraz, o proszę bardzo, te z gwiazdką się tak jakby nie zawalają w dół. Znaczy nie zawalają, co ja gadam. Nie przekręcają, tylko były normalne. Ale okej, już przeszedłem dalej. Yy, tu płynie... Chciałem to tak zrobić, że wiecie, że przejdę dalej, ale chyba jednak nie wyszło. A więc tak, musimy tutaj biec, już tam na górę raczej nie wejdę. Chociaż nie, no wejdę, tylko że... O, mam życie. Tylko żeby się przydał jakiś nietoperz, jak na przykład ten tutaj. A jednak za nisko, za, za wysoko, to ja gadam, za wysoko. Ajajaj, niechcący. Okej. Nie, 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 na niego już nie będę wchodził. Dobrze, mniejsza z tymi monet diamentami, chociaż diamenty się na pewno by przydały. Teraz! Jest! O, proszę, jednak się udało. Jeszcze tutaj. Tutaj. Ajajajajajajaj. Okej, już bez szans, bo tam nigdzie już nie wskoczę. Trudno, takie, powiem wam, utrudnienie. A jednak się udało. Nie wierzę! Powiem wam takie utrudnienie, bo tutaj naprawdę stracę i tyle. Chociaż tutaj jak szybko trzeba to zrobić. Jest? Jest! Zdobyłem papryczkę chili Donalda! Widzicie to? Ale faza. No i tak, tam się idzie? Chyba nie. A znowu w wodzie, tak? Okej, spoko. Um, czy ja tu mogę spokojnie oddychać, czy nie? Znaczy, spoko... A. O to chodzi. Aha, czy muszę po prostu iść dalej. Dalej, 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 dalej. Teraz się zatrzymam w tym miejscu właśnie. Woda już spada. O, o to chodzi. Też fajnie. I tak, idziemy za moment dalej. O. Teraz, teraz bieg i, i płyń, Miki, płyń, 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 płyń. Jest, wow, w ostatnim momencie wręcz. Już tutaj cały, coraz wyżej jestem, więc jest trudniej. Ale tak, woda płynie. A ja razem z nią chciałem, ale nie wyszło. No i ojej, Ej, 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 <laughs> nie wierzę. Ja cię, co to było? Z samej góry praktycznie. No ale cóż. Wow, okej, w takim razie jeszcze raz, już tam bez cięć będę to, nie, bez cięć będzie. Ale z, kurczę, zmarnowana szansa na sto procent. Już na samym szczycie praktycznie byłem, a to zmarnowałem. Okej, ale teraz szybko na górę płyniemy za momencik. I tam było wyjście, już będzie boss. Wow, już będzie koniec, koniec. No co się stało, no? Jak to zrobić mam? Tam jest wyjście przecież, no. Hm, jeszcze raz. Nie, teraz, teraz się na pewno, teraz się na pewno nie uda, coś tak mi się wydaje. Jak tutaj podskoczę, to to też za bardzo dużo nic nie da, bo tak, tak coś... A chociaż, chociaż jak pod... Wiem, przecież tak się da pływać szybciej. Lol, ja cię. Zapomniałem o tym całkowicie. No ale dobrze, ukończyliśmy kolejny akt i mamy akt trzeci, walkę z bossem. Burza. Ciekawe co tu może być, tak zobaczymy za chwilę. Pewnie jakaś wodna ryba, tak coś sądzę po świecie, ale może i nie.
Everything quaked and creaked. Mickey darted hither and yon for safety, but found none. Suddenly, the entire chamber flooded. Had our hero's luck finally run out? You see, this was the lair of the third Master of Illusion.
A więc ty jesteś moim bossem, gościu, ale pytanie ma, jak mam cię pokonać, jeszcze się zapytam. Ym, wydaje mi się, że mam od ciebie uciekać i oberwałem. Hm, no cóż, oberwałem, no co ja poradzę. Może mam cię... Aha, mam go na pewno w głowę nie uderzyć. Yy, popatrz, schował się. Woda... Aha, kapuje. Ale dwa życia poszły, dwa życia już niestety po... Ej, no ty, ty, ty weź się uspokój, no popatrzcie co tu się stało. Pokonałem, skusił mi cztery życia, jemu jedno, wow. Ale faza, no naprawdę. Nie, no jeszcze dwóch jest. O.
Was Mickey seeing double? No, there truly were two of them.
Hej, powiem wam, że to jest trudne. Ale nie, no teraz nie mam szans, wydaje mi się, że żadnych, bo nie mam żadnego, bo mam tylko jedno życie, więc chyba przegram, ale może jeszcze nie, zobaczymy. Okej, kolejną, znaczy tą turę wytrwałem, ale łatwiej byłoby na przykład z kilkoma ży... No, okej, słyszymy się jak skuszę mu jedno życie. Okej, jestem, jak widzicie skusił mi tylko dwa życia, znaczy tylko, aż dwa życia, ale zawsze mniej niż cztery. I tak, mam kilka szans, a więc tak, ty skaczesz i od razu unik, i unik, dobrze jest. Aj! Jest, oberwał, aha, to tak działa i teraz ten oberwie. Okej, unik, unik, jest, już trzecie życie pójdzie, jest, jeszcze tylko trzy mu zostały, pewnie teraz będą atakowały mnie trzy naraz, coś jak mi się wydaje. Więc te, teraz tylko unikać i będzie bardzo dobrze, tak coś są, tak, chwila, tak, trzy naraz, więc...
Mickey wondered if there were an entire gang of these green-gilled guppies.
Więc teraz tylko to przetrwać i będzie wręcz idealnie. Patrzcie, jak ten na górze się mnie uczepił. Ale ja nie daję za wygraną, jest dobrze, jest bardzo dobrze, już po was, goście. No uciekajcie stąd, uciekajcie, uciekają, uciekają, okej, tylko teraz to wytrwać i będzie po nich. Musi się udać, ja wam mówię, uda się. A w sumie nie jest taka walka, ta wa- nie jest trudna tak, taka wcale ta walka, tak, o kurczę, oberwałem.
Okej, ale już mniejsza z tym. Jeszcze dwa życia, dobra. Okej. Skok jeszcze przez niego. Jest jeszcze tylko jeden, mam dwa życia, czyli moja przewaga. Tak, tak i tak. Dobrze, i masz! Udało się!
At last, the yellow rainbow gem. Reward indeed for such courage and cunning.
A więc...
Mickey thought of Minnie. Once he had all the gems, he'd build a rainbow bridge straight to his sweetheart.
A no w sumie racja, siedem kolorów tęczy, no fakt. I mamy teraz żółty, proszę bardzo. No i fajnie, ukończyliśmy kolejny świat. I wracamy oczywiście do zamku złudzeń, bardzo, bardzo fajnie.
Mizrabel was surely shaking in her boots by now. Mickey had the third rainbow gem, and he was determined to get the other four.
No i tak, kolejna, tu jest kolejne? Nie, tam się idzie po ten. Um, po... będzie koniec gry, tam, tam właśnie będzie koniec gry. I pytanie, gdzie teraz będziemy ogólnie grać? Znaczy, gdzie będziemy teraz następny świat zaczynać? Podejdziemy sobie tam na górę jeszcze, żeby zobaczyć, czy to jest tutaj. Ale, e, chwilę, jak tam się skacze? A, tutaj, o, nie. Pytanie, czy ja mogę tam doskoczyć jeszcze, tak się zapytam. Hmm. Może tu się jeszcze później coś wysunie? A chwila. Ym, w takim razie sobie podej- popatrz, bo tu by się przydało taki podwójny skok mieć, coś takiego, nie wiem. Okej, w takim razie momencik, momencik, momencik. Podejdziemy sobie na przykład na lewo, może tam trzeba iść, albo tu, nie, tutaj jest tylko droga w dół. A tu mamy osiemdziesiąt, a jak nie, to tam na górę. Ale o proszę, mam schody. Haha. No i jestem na górze, bardzo fajnie. Mon y, diamenty oczywiście zbieramy. No i proszę, kolejny świat od dwustu czterdziestu diamentów, tyle mam. A...
Mickey chanced upon an enchanted mirror. In its reflection, he saw himself, but wearing far more magical clothes.
Wow. Hmm, fajne. Lusterko, a w nim inne kostiumy. Jak wyjdę z niego, to mam inny. <laughs> Haha, sprytnie. Zbierz pięć papryczek chili albo odblokować kostium magika. Takie sprytne. Uratuj mini, aby, uratuj mini, aby odblokować kostium kogoś tam było. I tak, tutaj kolejny świat jest od trzystu dwudziestu diamentów, tyle mam, czyli spokojnie będę mógł tam wejść, ale oczywiście trzeba jeszcze sporo ich zdobyć, żeby przejść wszystkie światy. A więc tak, idzie, a więc tak, ja się w tym momencie z wami żegnam, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!